Siemaneczko, dzisiaj rolka taka trochę sportowa. Tutaj może za mną widać mojego rumaka. Nie wiem, czy dobrze będzie ten oświetlony, ale jest tam. W każdym razie pojechałem sobie na wycieczkę i pomyślałem, że roleczkę zrobię dzisiaj taką właśnie plenerową. No i co? Słowo, na, słowo techniczne na sobotę brzmi ghosting. Ghosting już Ci kiedyś pokazywałem. Nazwałem to jako falę Dunaju, także przypomnę Ci to może teraz tym zdjęciem, które teraz wskoczy. No i to nie są do końca fale Dunaju, bardziej e, profesjonalnie nazywa się to ghosting. I jak można sobie z nim poradzić w inny sposób niż ja Ci zalecałem? Mm, co ja tam zalecałem? Zalecałem, żeby... Czym zalecałem? W każdym razie, tak, zmniejszyć prędkość. Zmniejszyć prędkość ekstruzji, ale można jeszcze pójść krok dalej i wpłynąć na przyspieszenie ekstrudera. Mianowicie, kiedy ekstruder przechodzi z jednej ścianki na drugą, jest to przejście pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i chce to zrobić szybko, no to można by mu tutaj trochę przeszkodzić i spowolnić to przyspieszenie, bo właśnie wtedy z przejścia ścianki, ze ścianki na ściankę dochodzi do tego ghostingu. Także polecam pomieszać troszeczkę w ustawieniach druku, zmniejszyć przyspieszenie nawet dwukrotnie. Ja miałem chyba dwa tysiące milimetrów na sekundę kwadrat, to zszedłem chyba nawet do ośmiuset. Tak, milimetrów na sekundę kwadrat, także dosyć duża zmiana. No ale polecam, bo fajne są efekty. No i tyle. Wielkie dzięki za uwagę. No i zapraszam na kolejną roleczkę techniczną.